Dzień dobry, Anna Więckiewicz. Zapraszam na serwis informacyjny. W dzisiejszym wydaniu Wierzyczanki dwa tysiące dwadzieścia cztery przyznane, sto piąta rocznica powrotu Starogardu Gdańskiego do państwa polskiego, relacja z finału WOŚP. Grupa artystyczna uczniów drugiego L O w dziedzinie kultury,
Serdecznie dziękujemy za nominację i za nagrodę. Naprawdę jesteśmy niezmiernie zaskoczeni, że wśród tylu wybitnych artystów i, i osób, które promują nasze miasto i robią bardzo dużo w dziedzinie kultury, nasza praca została doceniona, praca młodzieży. Cieszymy się, że nasz koncert mógł być zaprezentowany szerszej publiczności właśnie na scenie naszego kina starogardzkiego. No i naprawdę to było no, niezwykłe przeżycie i myślę, że młodzież ma takie samo wrażenie jak my.
Tak, to na pewno, ale to nie tylko praca młodzieży, ale też praca nauczycieli, praca pani Aleksandry, praca pani Basi, praca też pani dyrektor za wielkie wsparcie, naprawdę. I naprawdę nie spodziewaliśmy się, <laughs> będziemy to pewnie wiele razy powtarzać, ale bardzo dziękujemy.
Mogę? Myślę, że to wyjście do kina, czyli do miasta, do mieszkańców naszego miasta, miało ten bardzo dobry wydźwięk, dlatego że jeszcze bardziej byliśmy po prostu dostrzeżeni przez mieszkańców, ponieważ kino było naprawdę całkowicie zajęte, pełne, co nas bardzo, bardzo cieszyło. Myślę, że czternaście lat to trochę mało i pójdziemy dalej w tę stronę, żeby dawać ludziom radość, żeby mogli poznawać historię z tej innej strony, żeby zapamiętali te chwile, bo one są naprawdę ważne. Dziękuję. Pani dyrektor.
Szanowni Państwo, jesteśmy zaszczyceni otrzymaniem tej nagrody, jakże ważnej w naszej społeczności lokalnej. Jesteśmy dumni z naszej młodzieży, z artystów. Tutaj jest tylko część całej dużej grupy ekipy przygotowującej koncert. Także pozdrawiamy wszystkich i przede wszystkim dziękuję naszym nauczycielkom, które już od kilku pokoleń koncert prowadzą. Dziękuję bardzo.
zespół H dwa O w kategorii Inicjatywy społeczne,
Przede wszystkim chcieliśmy bardzo podziękować za samą nominację. To już ogromny zaszczyt i wyróżnienie dla nas, ale też jesteśmy ogromnie zaskoczeni tym, że ta nominacja przekuła się w nagrodę. Jest to niezwykle wzruszające dla nas i zaskakujące nas Także trudno nam nawet zebrać myśli i słowa, żeby wyrazić nasz stan emocjonalny w tym momencie. Dziękujemy serdecznie za pomoc wszystkim tym osobom, które przyczyniły się do naszej pracy i powstania realizacji, za które zostaliśmy nagrodzeni, czyli realizacji murali w Starogardzie Gdańskim. Jest tego parę. <laughs> Już w ostatnim czasie współpracowaliśmy z Fundacją Dajemy Dzieciom Siłę. Był to taki projekt społeczny, który miał bardzo duży wydźwięk dla mieszkańców miasta, wspierający najmłodszych mieszkańców Starogardu. Bardzo fajna współpraca, bardzo owocna. Dziękuję wszystkim, którzy nam pomagali, którzy w ogóle jak zaczęliśmy, nasza idea fix zrobienia mural na stulecie niepodległości Polski spotkał się z ogromną aprobatą i udało nam się go zrealizować przy współpracy ze Spółdzielnią Mieszkaniową Kociewie i właśnie na osiedlu Kopernika ten mural powstał. Może o kolejnych realizacjach powie któryś z panów. Proszę bardzo.
Hmm. Pomysłów jest dużo, natomiast
Przepraszam, bo ja tak się rozgadałam.
musimy poczekać na, na, na konkrety, natomiast jesteśmy przekonani o tym, że każdy mural wzbogaca miasto i jest to nie tylko dekoracja, ale zawsze, jak tutaj Magda powiedziała, jest to przesłanie jakiejś idei, która będzie na, na pewno w tej przestrzeni architektonicznej przez wiele lat w Starogardzie służyła mieszkańcom.
Te wszystkie projekty wykonała Magda Haras i na scenie Magda powiedziała ciekawą rzecz, że powierzchnia sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, czyli podstawa dziesięć metrów, wysokość piętnaście, to jest ogromne wyzwanie. Magdo i Adamie, dziękuję wam bardzo, że daliście mi taką możliwość, że mogłem się wspiąć i z wami też dotknąć tej ściany. Z całego serca wam dziękuję.
Józek jak zwykle jest bardzo taki tajemniczy, ale to on bardzo dużo robi i robimy to wspólnie razem.
A także Merkury Atelier, spółka z o o i Moderato Mariusz Szwarc i Tomasz Pastwa w gospodarce.
Nie ma dzisiaj pana Włodzimierza tutaj. Reprezentuje firmę. Jesteśmy bardzo zaskoczeni. Jest nam niezmiernie miło, że otrzymaliśmy takie wyróżnienie, taką nagrodę dla nas. Jest to zasługa przede wszystkim pana Włodzimierza, który zawsze mówi, musimy zrobić więcej, musimy zrobić lepiej. No i chyba dzięki temu właśnie jest tak, a nie inaczej. Mamy firmę, która prosperuje tutaj właśnie w Starogardzie, ma już siedzibę w Starogardzie.
No i myślę, że to jest to, o co nam chodziło. Pracujemy dla marek y, głównie y, francuskich. Pan Włodzimierz niestety, ale jest w delegacji służbowej, nie dlatego, że miał coś innego do zrobienia. Dziękuję bardzo. To wszystko.
Jesteśmy bardzo zaskoczeni nagrodą, ponieważ nie spodziewaliśmy się, była taka duża konkurencja i cieszymy się bardzo, że otrzymaliśmy to wyróżnienie. Przy okazji też chcieliśmy pogratulować wszystkim nominowanym w kategoriach, ponieważ widzimy, że obsada była bardzo, bardzo mocna.
To laureaci nagród prezydenta miasta Starogard Gdański Wierzyczanki dwa tysiące dwadzieścia cztery, których poznaliśmy podczas uroczystej gali dwudziestego dziewiątego stycznia. Janusz Stankowiak postanowił przyznać także honorową wierzyczankę, którą otrzymała Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Witolda Lutosławskiego w naszym mieście.
Państwa, wzruszenie odbiera mi mowę, gdyż dzisiaj na uroczystości wręczenia wieżyczanek moja placówka, którą kieruję od dwudziestu siedmiu lat, Państwowa Szkoła Muzyczna imieniem Witolda Lutosławskiego w Starogardzie Gdańskim, otrzymała wieżyczankę specjalną, honorową. Otrzymaliśmy ją z rąk naszego ucznia Szkoły Muzycznej, prezydenta Janusza Stankowiaka. Jest to dla nas wielkie wyróżnienie za pięćdziesięciolecie istnienia szkoły, funkcjonowania w tym mieście. Cieszymy się za to, że samorząd wspiera nasze inicjatywy i jest zawsze <clears throat> z nami. Ale chciałbym też kilka słów powiedzieć o społeczności szkolnej, bo jest to wyróżnienie nie tylko, które ja odbierałem w imieniu społeczności szkolnej, ale to również wszyscy pracownicy, czyli nauczyciele, pracownicy administracji, obsługi, a przede wszystkim nasza kochana młodzież, która uczy się w szkole muzycznej pierwszego stopnia w Starogardzie Gdańskim. Myślę, że kolejne pięćdziesiąt lat przed nami.
Wszystkim nagrodzonym i nominowanym serdecznie gratulujemy. Galę prowadził Sławomir Siezieniewski. Wieczór uświetnił koncert muzyki filmowej w wykonaniu Kasi Moś, Daniela Cybuli-Orynicza z Towarzyszeniem Orkiestry Kameralnej Tricity pod dyrekcją Ariela Ludwiczaka.
These prayers aren't working anymore.
dwudziestego dziewiątego stycznia świętowaliśmy także sto piątą rocznicę powrotu miasta do państwa. Z tej okazji władze samorządowe, parlamentarzyści, delegacje miejskich instytucji oraz poczty sztandarowe złożyły kwiaty pod tablicą pamiątkową przy ratuszu miejskim. Uczcili w ten sposób pamięć zasłużonych samorządowców, działaczy organizacji wojskowej Pomorza, pracowników oświaty, służby zdrowia oraz członków Komisji Likwidacyjnej i Straży Obywatelskiej.
W Starogardzie Gdańskim podczas trzydziestego trzeciego finału WOŚP, którego celem w tym roku jest wsparcie onkologii i hematologii dziecięcej, działo się wiele dobra. Wolontariusze zebrali w naszym mieście czterysta dwadzieścia jeden tysięcy siedemset trzy złote dziewięćdziesiąt groszy. W Galerii Neptun odbyły się licytacje na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Także ta dotycząca czterech godzin pracy prezydenta Janusza Stankowiaka. Stacjonarnie wylicytował ją Tomasz Pastwa za kwotę szesnastu tysięcy złotych. Ze swoich obowiązków prezydent będzie wywiązywał się w samej Galerii Neptun. Wieczorem na starogardzkim rynku odbył się fire show, który zakończył ten pełen dobroci dzień. Wielkie podziękowania dla wszystkich starogardzianek i starogardzian popłynęły też od prezydenta miasta Janusza Stankowiaka.
Weronika i Dorota. Dzisiaj byliśmy już e, koło Biedronki, zbieramy już od wczesnych godzin rannych, a zakończyliśmy w sumie teraz e, North, Nordic Walking z Osirek. E, byliśmy w Dolinie Wierzycy, e, dotarliśmy do galerii, gdzie za chwilę będziemy też e, kończyć i oddawać puszki do banku.
Ponadto z okazji trzydziestego trzeciego finału WOŚP w Starogardzie Gdańskim uroczyście odsłoniliśmy nazwę ronda u zbiegu ulic Pomorskiej i Pelplińskiej. W obecności wiceprezydentów, radnych Rady Miasta oraz wolontariuszy nazwę odsłonili prezydent Janusz Stankowiak oraz przewodnicząca Rady Miasta Anna Benert. Piątkowy koncert Starogardzkiej Orkiestry Dętej pod batutą nowej kapelmistrz Weroniki Łopaty w kinie Sokół przyniósł słuchaczom mnóstwo niezapomnianych emocji i wzruszeń. Była muzyka filmowa i utwory z repertuaru Zbigniewa Wodeckiego. Zaśpiewali je Kinga Wylęgły oraz Dominik Mazan.
Niech inni w deszczu, lecz my słoneczni i w kolorowe zmieńmy te bezbarwne sny. Co dzień nas gna w nowe strony zamieszany czas. Sto dat, sto spraw.
W drugiej części serwisu zabawa karnawałowa U T W i zasłużona emerytura Ewy Lewandowskiej, trzecia płyta zespołu Blue M C nagrana, walne spotkanie O S P i K P P. Studenci U T W S Centrum zakończyli pierwszy semestr roku akademickiego, bawiąc się na karnawałowym spotkaniu. Ostatnie miesiące studenckiej aktywności podsumowała Ewa Landowska, koordynator U T W, która kończy pracę w S C K i odchodzi na zasłużoną emeryturę. Podziękowania za wieloletnią pracę na rzecz starogardzkiej kultury złożyli jej między innymi prezydent miasta Janusz Stankowiak i dyrektor S C K Ewa Roman.
Zatrudnić panią Ewę. I to był strzał w dziesiątkę.
A ja Państwu powiem, że to jest osoba taka dość twarda i konsekwentna. Ona nie szła tak do dyrektora i mówiła, no panie dyrektorze, może to, może tak. Nie. Trzeba to, trzeba tamto, panie dyrektorze, bo inaczej nie ruszymy do przodu. I to mi się zawsze podobało. Prostolinijność, pewność siebie, no i przychodzą od tego efekty. Szanowni Państwo, w imieniu swoim, Państwa, wszystkich mieszkańców naszego miasta chciałbym Pani Ewie bardzo serdecznie podziękować za te wspólnie spędzone lata. Mam nadzieję, że to będzie tylko taka przerwa w życiorysie, chwilowy urlop, tak sobie powiedzmy. O, bo każdy potrzebuje takiego, takiego czasu.
Wyjątkową wizytę w gabinecie prezydenta miasta złożyli podopieczni Starogardzkiego Środowiskowego Domu Samopomocy. Dzięki otrzymanemu stypendium spełnili marzenie o nagraniu trzeciej płyty Blue M C Rozmaitości. Kilkanaście egzemplarzy trafiło w ręce prezydenta. Za wyjątkowy prezent podziękował swoim gościom, wyrażając uznanie i podziw za ich kreatywność i twórczy zapał. Ochotnicza Straż Pożarna i Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza trzydziestego pierwszego stycznia podsumowały działania podejmowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Podziękowały władzom miasta, powiatu i gminy za wsparcie i pomoc finansową. Strażacy ochotnicy podzielili się sukcesami i zaprezentowali plany na rok bieżący. Tego samego dnia prezydent miasta przekazał strażakom z O S P w Starogardzie Gdańskim lekką przyczepę do zadań specjalnych. Ma pomóc w zwalczaniu skutków powodzi oraz lokalnych podtopień. Jej zakup sfinansowano, sfinansowało miasto. Strażacy ochotnicy we własnym zakresie przystosowali ją do działań. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty podsumowała także starogardzka policja. W miniony piątek komendant K P P Starogard Gdański podinspektor Adam Borg przedstawił sprawozdanie z działalności policji w minionym roku. Omówił statystyki dotyczące liczby przestępstw i wykroczeń, ich przyczyn i wykrywalności. Zaznaczył, że w porównaniu z rokiem ubiegłym wiele z tych danych jest zdecydowanie mniejsza, co potwierdza, że powiat starogardzki jest obszarem bezpiecznym i przyjaznym. Prezydent miasta Janusz Stankowiak w imieniu mieszkańców na ręce komendanta przekazał podziękowania dla wszystkich policjantów za pracę, szybkość interwencji i skuteczność. Wernisaż wystawy pod tytułem Sentencje i gadki z kociewskiej Makatki odbył się w piątkowy wieczór w Muzeum Ziemi Kociewskiej w Starogardzie Gdańskim. Wystawa ta to zwieńczenie siedmiomiesięcznej pracy uczestniczek kursu haftu kociewskiego pod tytułem Czas na Kociewie.
Makaty, torby, serwetki, zakładki do książek, koszyki to tylko niektóre z prac zaprezentowane na wystawie. Oprócz prac kursantek zaprezentowane zostały prace Marii i Renaty Wespa, powstałe w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, prace Anny Ledworzyw, twórczyni prac w dziedzinie haftu kociewskiego, a także Ireny Szczepańskiej. Gratulacje w imieniu prezydenta miasta Janusza Stankowiaka złożyła bohaterkom wieczoru, które zjechały z całego Pomorza, Agata Skoczek z Wydziału Informacji Społecznej Urzędu Miasta, podkreślając, że wystawa doskonale wpisuje się w obchodzony dziesiątego lutego Dzień Kociewia. Miejska Biblioteka Publiczna imienia księdza Bernarda Sychty zaprasza na ferie u siebie. W dniach siedemnastego dwudziestego pierwszego lutego oraz dwudziestego czwartego dwudziestego ósmego lutego od poniedziałku do piątku w godzinach dziesiąta dwunasta organizuje zajęcia dla dzieci w wieku sześć dwanaście lat. Liczba miejsc organi-, ograniczona. Zapisy u organizatora. Starogardzkie Centrum Kultury zaprasza do posłuchania muzyki polskiej w wykonaniu Orkiestry Kameralnej Prosinfonika pod batutą Wojciecha Gdańca. Wydarzenie odbędzie się szesnastego lutego o godzinie szesnastej w sali Sokół. Bilety w kwocie dziesięć złotych do nabycia w recepcji S C K i na stronie s c k kropka starogard kropka p l w zakładce Kup bilet. Zapraszamy do udziału w ósmej edycji konkursu talentów pod nazwą Utalentowani organizowanego przez Starogardzkie Centrum Kultury. Do końca lutego przyjmowane będą zgłoszenia w trzech kategoriach: muzycznej, tanecznej i artystycznej. Zgłoszenia można wysyłać mailowo na adres organizatora lub dostarczyć osobiście własnoręcznie napisane zgłoszenie w kopercie z dopiskiem Utalentowani do recepcji S C K.
W sobotę pierwszego lutego zawodnicy S K S Fulimpex Starogard Gdański przegrali domowe spotkanie z L K S Kulpak Łódź wynikiem dziewięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt cztery. W środę Kociewskie Diabły zmierzą się w derbach Kociewia, grając na wyjeździe z Deką Pelplin. Natomiast w sobotę ósmego lutego o godzinie piętnastej rozegrają mecz domowy z Wigry A Z S Politechnika Opolska. Do startu rozgrywek klubu piłkarskiego w rundzie wiosennej został niecały miesiąc. W czwartym meczu kontrolnym rozegranym w Cetniewie zawodnicy K P S u wygrali z Unią Swarzędz wynikiem cztery do dwóch. W lutym piłkarze rozegrają jeszcze trzy mecze kontrolne. Najbliższy z nich już ósmego lutego z Kolejarzem Chojnice. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.